Siemanko wszystkim, witam was w nowym vlogmasie. Dzisiaj już jest vlogmas 6, więc już połowa i lecimy. W dzisiejszym vlogmasie nie bez powodu jesteśmy u młodego w pokoju, bo robię na nim pranka, tak jak mówiłem będzie. Tak jak mówiłem w ostatnim odcinku i chyba nawet przedostatnim, to robię pranka na niego. I dobra, już wam pokazuję, o co chodzi. Więc tak, po prostu oklejam mu wszystkie meble papierem prezentowym. Nie, dlaczego nie ma ładniejszych wzorów papieru? Po prostu ten był najtańszy, jaki był w sklepie, więc no i tak to jakby no nie na prezent, tylko no na prezent to wiadomo, bym jakiś ładniejszy kupił. Nawet jak już by nie był najtańszy, co nie? Ale tutaj jak okleić tylko meble, co zaraz będzie zerwane, no to po co lepszy? Oczywiście jak zwykle mało czasu jest, bo chyba tylko około godzina maksymalnie. Znaczy ja już się trochę przygotowałem wcześniej, bo tam mu pościągałem rzeczy z szafek, żeby po prostu łatwo to pooklejać było, więc już tyle przygotowałem to pooklejać. Chciałbym jeszcze kilka osób mu tak jakby dołożyć, coś zrobić, ale zobaczymy, jak z czasem będzie. Bo na początku był plan taka niby świąteczna kraina, co nie? Ale no zobaczymy jak... Znaczy na początku był plan w ogóle tylko z tym papierem, potem miałem tą samą niby świąteczną krainę bez papieru robić, a teraz może połączymy albo tylko to wyjdzie. Dobra, lecimy. I na wstępie jeszcze zostawcie suba, łapkę w górę i zapraszam na Instagrama, John Flower, tutaj nazwa. I lecimy z tematem. Dobra, ogólnie papieru mam 3 rolki po 15 metrów, czyli no 45 metrów, szerokość 70 cm. Myślę, że starczy. Dobra, zobaczymy. Od którego tu zacząć? Dobra, lecimy tym chyba złotym. Najpierw już trochę odpakowany jest. Dobra. To, ups. Dobra, lecimy chyba te szafki najpierw. Tutaj to chyba zacznę tak i tu wszystko zrobię tym jednym ciągiem. Nie ma co tam za dużo ciąć. Jednym ciągiem jak najszybciej to zrobić, co nie? Dobra, lecimy. No ładnie, na sam początek mi się papier rozjechał, jakiś kurde stożek się zrobił. Co to ma być? Kurde, komplikacja jak zwykle od samego początku. Nie można normalnie nic zrobić. O dobra, zwija się. Czasu nie ma, ten papier nie pomaga. Trochę pomiotłem, ale nieważne. Dobra, wezmę tam, przykleję na dole i lecimy. Teraz może będzie się trzymać. Przyklejone.
No fajnie, tam sobie odjechało i co ja teraz z tym zrobię? Teraz to już nic nie zrobię. Ładna paczka na razie. No dobra, ta ładna paczka to chyba trochę dużo powiedziane. Pierwsza szafka już za mną. O tak się to prezentuje. O. Czy to jest idealnie? No może nie do końca, ale i tak myślę, że poszło mi całkiem nieźle. Mój pierwszy tak duży prezent zapakowany. Po oklejeniu wszystkich mebli myślę, że mogę się ogłosić mistrzem pakowania bardzo dużych prezentów gabarytowych. Polecam się na przyszłość, jak coś. I dobra, no to teraz może co tu sobie okleimy teraz w kolejności? Dobra, lecimy może z tym. Dobra, z szafą chyba lecimy. Szafa. Tutaj muszę krzesła, głośnik odstawić. I lecimy z tematem. Myślę, że szafa to akurat będzie prosty temat, bo tutaj od góry zaczepić, zjeżdża do dołu, trzy takie paski. No i styka, co nie? Więc szafa myślę, że będzie trochę łatwiej. Więc dobra, ale z tym co robimy? No tego klejał nie będę. Dobra, pomyślimy potem.
No i mamy tutaj szafę oklejoną. Tak to się prezentuje. O. No tutaj został taki wąski paseczek. No ale no, nie będę tego klejał, no. Też nie róbmy przesady. Tutaj albo takie docinki bym musiał robić, nie wiadomo jakie, albo ten. Dobra, jak zostanie czasu, to to zrobię, a jak nie, to nie. Dobra, teraz mu nawet tą tablicę okleimy elegancko, będzie miał wszystko zakryte. Patrzcie, jak tablica ładnie zapakowana. Patrzcie to. To jest dopiero pakunek. Normalnie mistrz pakowania prezentów. W tym roku ja pakuję prezenty. Jestem najlepszy w tym temacie. Ustawiam krzesła. Albo nie, przestawię je tutaj. Lecimy teraz sobie biureczko. W sumie tylko biurko zostało. Może parapet mu okleimy. Łóżko. I w sumie za dużo papieru mam. Ale to git. Lepiej za dużo niż za mało. Skończył się papier jeden. Więc jak to zrobić? Dobra, ja jednak tam dokleję. Po prostu wytnę tam kilka z tego pasków. Ile zostanie, tyle tutaj nakleję. No i będzie trzeba drugi papier dokleić, bo tu no inaczej się nie da. Będzie takie mieszane. Ciąłem z trzy paski i zostało tyle papieru. Więc no, na ile starczy, tyle to będzie przyklejone. Szafę poprawiłem.
No, tak to wygląda na biurku, tak. I on zaraz już będzie, więc szybko to biurko kończę. To łóżko i no, już więcej nic nie zrobimy. Był w planach przynieść tutaj tego renifera, bałwana, jakieś tutaj zrobić przez cały pokój jakieś z bombkami, coś, różne rzeczy, ale już nie zdążę. Zdążę tylko to okleić, więc no trochę słabo to wyjdzie. Nie wyjdzie to tak, jak chciałem. Może za rok. Ale no nie będzie tak, jak chciałem. Dobra, biorę się za robotę. Który teraz papier? Już dwa zostały. Dobra, dajmy ten w kropki. Albo nie, ten. Dobra, w kropki. Ale kurczę, no. Szkoda, że nie wyszło tak, jak chciałem. Bo w mojej głowie to wyglądało naprawdę kozacko. No jak zwykle, no. Czasu za mało. Dobra, myślę, że to biurko jest git. Zobaczcie, jak to wygląda. I tutaj na dole zrobiłem. Więc no, tylko łóżko. Ale naprawdę szkoda, że nie wyjdzie tak, jak chciałem. No, był plan dobry. No i wyjdzie, no. No zobaczcie, no jak to wygląda. No słabe to. No niestety. Ale no cóż, no. Miał być później, mówił, że będzie na 14. O 14 się... Na 14 na początku, potem się okazało, że wcześniej, a finalnie jest 12:40 i on zaraz będzie. No przecież do tej 14 bym się wyrobił. Tym bardziej, że musiałem to przygotować wszystko sam przed nagraniem, a kurde. Jak zwykle. Dobra, biorę się za to łóżko i naprawdę trzeba się sprężać.
Więcej nie zdążę zrobić, no kurde. Patrzcie tylko, jak to wygląda. No tak to łóżko mi się udało zrobić. Tak te szafki. Tak to wszystko wygląda, no. Nie jestem zadowolony z końcowego efektu, no. Chciałem jeszcze tutaj coś przywiesić, może tam te lampki wykorzystać, może tego renifera. No trudno, dobra. Dobra, on zaraz będzie. On już wszedł do domu, zresztą było to słychać już chwilę wcześniej, jak kończyłem to klejać i on to zaraz wejdzie, więc dobra, tutaj ja już jestem gotowy. Czekam na jego reakcję i dobra, on zaraz wejdzie, więc tutaj już czekam na niego. This is prank, bro!
Nie mam Johnny.
Co?
Znowu kolejne pranki robisz.
Co?
No teraz co?
Co, nie podoba ci się? Za wcześnie wróciłeś i nie zdążyłem wszystkiego i tak zrobić.
Boże, John, naprawdę. Wszystko?
Co wszystko?
Dobra, trzeba będzie zrobić, że ja muszę na Johnem zrobić pranka, bo tak to nie może być, że on cały czas mi...
Musisz się odegrać na mnie?
No.
Jak ci się podoba wystrój?
Super.
Moim zdaniem i tak wyszło słabo, bo miało tutaj więcej rzeczy być, tutaj więcej być zrobione, ale oczywiście za wcześnie wróciłeś. Miałeś być później znacznie. Ponad godzinę później miałeś być ogólnie.
No tak.
No.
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 No, przygotować wszystko do nagrania, potem to nagrać, no to nie zdążyłem przez ciebie. Jak zwykle. Zadowolony?
No. Jestem ciekaw, z czego mam być zadowolony. Z tego, że wszystko mam w tym papierze świątecznym.
No. No, z nowego oklejenia.
No.
Patrz, nowy wystrój. Nie podoba ci się?
No fajne, fajne.
Moim zdaniem fajne.
Jakbyś jeszcze jakieś wzorki i dał, by było lepiej, a nie.
Jakie wzorki?
No nie wiem, jeden kolor, jednolity.
Tak, bo kupiłem najtańszy papier.
Nie postarałeś się.
O tak, nie postarałeś się? Tak, ty też się nie postarałeś, bo miałeś być godzinę później w domu.
Dobra, cicho.
Co cicho, co cicho. Nie zdążyłem zrobić wszystkiego, więc jak miałem się postarać, jak mi czasu zabrakło? Ha?
A wtedy byś się zdążył kupić papier inny, dobra.
Nie, po prostu bym więcej rzeczy zrobił, bo tu jeszcze były inne atrakcje wymyślone do tego.
A.
Nie tylko oklejenie, tylko jeszcze coś miało być.
No to dawaj, to jeszcze co miało być.
Nie, nie mogę, bo już wlazłeś.
A.
Bo za wcześnie wróciłeś, to wszystko... Zepsułeś mi pranka jak zwykle.
Tak, no.
Zepsułeś mi pranka.
Też tak mi się wydaje.
To wszystko jego wina jest jak coś.
No.
Kłótnia między braćmi V2. No. Dobra, zadowolony czy nie?
To biurko tak zostaje.
Czemu?
Nie wiem, na razie tak zostaje.
A reszta rzeczy?
To też tak zostaje. Łóżko nie zostaje, tablicy nie zostajesz. Szafa może zostać, a to nie wiem. To też nie zostaje. W sensie część może zostać.
Będziesz miał ładne oklejenie na święta. Goście przyjdą, będą wszyscy zadowoleni.
No tak, tak. Łóżko mam oklejone.
Pochwalisz się gościom, jak masz ładnie w pokoju, patrz, ładnie posprzątane.
No.
No, widzicie, same plusy, żadnego minusa. Ładnie posprzątane, porządeczek, ładnie oklejone, nowy wystrój, nowe meble, stare meble w nowym stylu. Same plusy.
W nowym wydaniu.
No.
Same plusy, same minusy.
Żadnego minusa. Co?
Nic.
Jakie minusy?
No
Same plusy. Jak filet na święta. Wiecie, o co chodzi chyba. A jak nie, no to wiecie, no ta, którą rybę preferujesz, co nie?
Dobra, trzeba na Johnem się odegrać. Muszę na Johnem się odegrać, naprawdę.
Fileta preferuję.
Bo ten co...
Odegrać się? Dobra, to czekam.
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 Kiedy to będzie? Nie wiem. Czasu nie ma.
Czekam, jestem ciekawy, co on wymyśli. Szczerze? Czekam, czekam, naprawdę.
A. Nie wiem, kiedy nastanie to, bo czasu nie mam.
Co? Ja nie mogę, zarobiony, zarobiony chłopak.
No.
Ja też jestem zarobiony, a czas znalazłem.
No. Wiem.
Dobra. To chyba koniec, co?
No nie wiem. Może coś jeszcze obkleisz mi. A może dawaj ściany jeszcze.
Nie no, papieru kupiłem za mało.
No to czemu więc nie kupiłeś?
Czemu? No bo...
No nie miałem takiego budżetu.
Budżet, budżet. Zresztą i tak bym nie zdążył.
A czemu? Jakby się sprzęt.
No bo ty za wcześnie wróciłeś.
I co z tego?
No i to z tego, że jesteś niesłowny, że wracasz za wcześnie niż...
Ja nie wiem, majster to. <laughs>
Dobra, właśnie, bo on był na turnieju w szachy. Powiedz, czy wygrałeś ten turniej?
No oczywiście.
Ale serio, wygrałeś?
No tak.
Wygrałeś?
Nie, przegrałeś.
Gdzie są nagrody?
Tak.
No to pokaż widzom! Po nagrody już idzie, kurde, pokazuję. Turniej szachowy w szkole wygrał, najlepszy pionker. Najlepszy w pionki, kurde. Niech się chwali, a nie.
Za słabi przeciwnicy i dlatego tak szybko wrócił.
No właśnie, to
O kurde, co to? Taki puchar kozacki. Co?
pokażę. To jest ręki nie mam.
Ja? Ty się. Taki medal w pionki. Takie o. I z tyłu napisane o. Turniej o puchar dyrektora w szachach szybkich.
Wow, Johnny umie czytać.
A co to za pasek, kurde?
Ale nie.
Co to za... Biało-czerwony, a nie jakieś Ukraina. Co to ma być? Chamstwo. Miało być Polska. Ale no, takie pionki tutaj na tym. No, no, no. Co to? Dyplom. Dyplom.
No.
Dyplom dla AKW za zajęcie pierwszego miejsca w turnieju o puchar dyrektora szkoły w szachach szybkich.
No.
Sędzia ktoś tam. Organizator też się nie da rozczytać. Nikogo się nie da rozczytać.
No, dobrze, że ciebie można odczytać.
Dobra. Co to jest? A to z Amazona coś.
No. Wow.
Czytnik?
Nie wiem.
Ty, nie gadaj, że to jest czytnik. No to wygląda jak czytnik, kurde.
Ja nie wiem.
Dobra, ja robię unboxing. <laughs> Ja robię unboxing, tylko... Kurde, jak to się otwiera. Mogę czy otworzyć, czy nie?
No chcę to otwierać.
Chcesz, to sam rób. Rób ty unboxing, a ja się pochwalę pucharem. Ej, ciężki on jest. Ciężki, ale duży. Bo tamten wtedy za tego bramkarza najlepszego to mały, ale ten duży.
No bo to jest ciężkie, ten dół.
No ale chodzi mi, że może to jest znacznie większy.
Większy, no. No wiesz.
Pierwsze miejsce turniej o puchar dyrektora w szachach szybkich. I tutaj o, te pionki, tutaj o. Nie no, fajny. Kurde, fajnie. To te fajne rzeczy żeś wygrał.
No jak?
Czyli się opłacało jechać i wygrywać.
No chyba tak, no. Jak mi się wydaje.
Opłacało się wygrywać.
Nie, nie.
Nie no. Jeszcze tak przed świętami? Kurde. Nie no, kozak. Co o tym sądzicie? No fajne, co? Też tak myślę. Dobra, kończymy ten film, bo to jak zwykle za długo będzie. Zadowolony z mojej niespodzianki? Z mojego prezentu?
No tak, tak. No.
Prezentów?
No tak.
Dobra, kończymy, więc jak wam się film podobał, to zostawcie suba, łapkę w górę. Zapraszam na nasze Instagramy, John Flower tutaj.
Aleksander KW.
I dobra, do następnego, cześć!
Cześć.
Dobra, już te mikrofony zdjąłem, już ten niby po nagraniu, ale dobra, młody robi unboxing łóżka. Dawaj.
Kurde.
Ciekawe, co tu będzie.
Ty, łóżko!
Wow, łóżko.
Ja nie mogę.
Łóżko. Fajnie, co?
No.
To dla cierpliwych, co zostali po zakończeniu odcinka unboxing łóżka.
Kurde, no.
Kurde, tak się naklejałem, on tak szybko to zerwał. Szkoda gadać, brak słów. Dobra, i teraz na serio, do następnego, cześć.
Cześć.